Siemanko, witajcie na Survival Games. Jak widzicie, mam nowego skina i jesteśmy na S G pięć, yy, serwer my S G kropka P L. Dawno na tej mapce nie grałem i dlatego, yy, dlatego s- właśnie sobie na nią wszedłem. Kilka skrzy-, kilka skrzyneczek dosłownie pamiętam. Ym, tutaj może damy S G Vote, żeby nam się szybciej rozpoczęło. Ugh. Kurczę, trochę e, wyprostuję sobie. E, trochę, o, jest, zaczyna nam się runda. Trochę się wyprostowałem. Nic nie mam. Co? Aha, dobra, piszą, piszą, że mam jakiegoś speedhacka, e, czego kompletnie nie rozumiem. E, zobaczcie sami, że go nie mam. E, trochę zlamiłem. Coś tutaj mamy, hełm i... E, dostałem bana za cheaty, których nie mam. E, wrzucę ten odcinek po, właśnie z tego powodu, że dostałem bana za cheaty, których nie posiadam. E, nie rozumiem tego. Dobra, spoko, ja to wrzucę. E, no to cześć, ja teraz nie wiem, co mam zrobić, bo to jest jedyny serwer, na którym grałem. E, nie rozumiem, ja żadnych cheatów nie mam, ale spoko. E, ten odcinek wrzuciłem, znaczy to nie odcinek, tylko ma kró-, krótki materiał filmowy, e, tylko z tego powodu, by was ostrzec e, przed... Nie dawajcie po prostu, e, jeśli nie wiecie komu admina na swoich serwerach, bo widzicie, jak to się kończy. Jeden admin, e, żeby nie obrazić tego administratora, no po prostu głupi uwierzył, e, uwierzył takiemu jednemu pacanowi, no i dostałem bana za nic. Dobra, no to e, uważajcie, komu dajecie admina, cześć.